Witam Państwa. Konferencja pomeczowa. Widzew 2 Łódź przegrywa na wyjeździe z Łomżyńskim Klubem Sportowym 4-6. Wynik istnie hokejowy. Jest z nami pan trener Czaplarski, trener rezerw łódzkiego Widzewa. Trenerze, na początek poprosiłbym o odniesienie się do boiskowych wydarzeń.
Tak jak pan powiedział na początku, no hokejowy wynik. Chciałem na początku może też pogratulować zwycięstwa ŁKS-owi, bo summa summarum z przebiegu całego meczu myślę, że mogli być zespołem lepszym, aczkolwiek my naprawdę pokazaliśmy w pewnych momentach dobry futbol. Wykreowaliśmy naprawdę sporo szans, strzeliśmy 4 bramki, a mogliśmy drugie tyle jeszcze zdobyć. Jednak niefrasobliwa, wręcz czasem głupia gra w obronie spowodowała, że straciliśmy 6 bramek i mimo że na wyjeździe z bardzo dobrym zespołem, z pretendentem do awansu zdobywamy 4 bramki, to do Łodzi wracamy bez punktów.
Trenerze, tutaj może pytanie trochę z innej beczki, mówiąc kolokwialnie. Awansowaliście z czwartej ligi łódzkiej, silnej ligi, można powiedzieć dominując ją w pewnym sensie. Czy po tych dwóch kolejkach można śmiało powiedzieć, że ta różnica między grą czwartoligową w województwie łódzkim a trzecią ligą grupą pierwszą jest duża?
Bardzo duża. W czwartej lidze mierzyliśmy się przeważnie z zespołami amatorskimi, gdzie rywale nie byli na zbyt wysokim poziomie i dominowaliśmy w zupełności. Patrząc po tych dwóch kolejkach, po pierwszym meczu z Wikielcem i teraz tutaj, no poziom jest zdecydowanie wyższy i organizacji zespołów, jak i również indywidualnie. No zawodnicy są silniejsi, szybsi. To już jest widać, że profesjonalizm i no, każdy mecz naprawdę jest na noże, każdy mecz jest o życie i my tak do tego podchodzimy.
Nawet nie trzeba było robić specjalnego researchu, żeby zobaczyć, że dzisiaj spotkają się dwa zespoły, które grają bardzo ofensywnie, tak? My w Łomży jako kibice wiedzieliśmy, że nie będzie to powtórka meczu z Sieradza, gdzie ta drużyna grała dość nisko w obronie i raczej liczyła mocno na kontrataki. Ale czy pan spodziewał się aż tak ofensywnego meczu z obu stron?
Nie, powiem szczerze, że aż tylu bramek się nie spodziewałem, no bo ciężko było się spodziewać, że wpadnie 10 bramek. Ale no my liczyliśmy na to, że tutaj zapunktujemy. No, chcieliśmy sprawić niespodziankę, bo wiadomo, faworytem był ŁKS. I no przez dłuższą część meczu Można powiedzieć, że byliśmy blisko celu. Jednak końcówka i stracone te dwie bramki przekreśliły te nasze marzenia. Szkoda, bo zespół zostawił naprawdę kupę serducha i kupę zdrowia, ale ten mecz tam też wiele pokazał. Pokazał nam, że no musimy dużo więcej intensywności włożyć w grę obronną i indywidualną, i zespołową, i więcej zimnej krwi przy finalizacji. Co mogę powiedzieć, to no my się uczymy tej ligi, jest to dla nas nowa liga, dopiero ją poznajemy i płacimy takie frycowe, bo przy mądrzejszym zarządzaniem meczu, przy tej ilości szans i przy tym wyniku, jaki mieliśmy, pewnie wyglądałoby to inaczej i punkty jakieś byśmy zabrali do Łodzi. A tak niestety nie udało się.
Jeśli porównujemy tak zespoły, które są pierwszymi drużynami i też rezerwy, które też występują, chociażby nawet na poziomie centralnym, to też zakładamy, że te cele mogą być trochę inne, tak? Jeśli chodzi zarówno o te drużyny, które walczą o określone cele, jak i zespoły rezerw. Wy awansując do trzeciej ligi, jakby prawdopodobnie zakładacie jakieś cele i tak naprawdę w pana zdaniem o co właściwie gracie w tej trzeciej lidze? Czy to jest zbieranie doświadczenia, czy faktycznie jednak chcielibyście w jakimś tam dłuższym, krótszym okresie czasu jednak zawalczyć coś więcej niż pozostanie w tej trzeciej lidze?
Ten sezon jest dla nas, tak jak już powiedziałem wcześniej, takim przetarciem. Dopiero poznajemy tą ligę i tak naprawdę cele dopiero będą postawione przed nami. Jedyny, jaki mamy na chwilę obecną, to spokojne utrzymanie się. I do tego będziemy dążyli. Gramy z meczu na mecz, nie myślimy w przód o tym, co będzie za miesiąc, tylko dla nas liczy się najbliższy trening i najbliższy mecz. Chcemy w każdym z tych meczy pokazywać się z jak najlepszej strony i punktować. Gdzie to nas zaprowadzi? Zobaczymy. Cel, jaki mamy, to po prostu spokojne utrzymanie się, a jak to już będzie, to będziemy myśleć dalej.
I właśnie odnośnie tego osiągania celów, czy z perspektywy sternika, tak, zespołu rezerw, gdzieś tam w bliższej czy dłuższej perspektywie czasowej zakłada pan, nie wiem, wsparcie z pierwszej drużyny zawodnikami, czy raczej nie myśli pan w tych kategoriach w tym momencie?
No, to wsparcie zawodników z pierwszej drużyny było widoczne w zeszłym tygodniu, gdy graliśmy dzień po meczu pierwszej drużyny. Dzisiaj jest sytuacja inna, ponieważ dzisiaj Widzew gra z Wisłą Płock, więc tego wsparcia nie mamy. Podejrzewam, że co kolejka, jeżeli na to tylko pozwoli, że tak powiem, terminarz, to zawodnicy z jedynki będą nas pomagać. Jednak to są zawodnicy, którzy tak naprawdę pochodzą od nas, są jakby z akademii i to głównie jest młodzież. Nie przewidujemy, że będą schodzić zawodnicy doświadczeni, tylko raczej młodzież. Ale różnie może być. Decyzje trenera Sopicza z pierwszego zespołu mogą być takie, że ktoś wraca po kontuzji, czy ktoś będzie potrzebował minut, więc to jest żywy organizm i co tydzień może się wydarzyć wszystko.
Panie trenerze, mija 10 minut. Widzew strzela dwie bramki na boisku faworyta. Czyli wnioskuję, to wszyscy przeżywają szok. Wnioskuję tu, że był jakiś konkretny pomysł pod rywala. Czy po zakończonym już meczu mógłby pan uchylić rąbka tajemnicy, na co uczulał pan zawodników akurat grając przeciwko ŁKS-owi?
Znaczy, oczywiście, że analiza rywala była zrobiona i mieliśmy swój pomysł na ten mecz. I jeżeli byśmy realizowali ten pomysł i ten plan w większości czasu, tak jak to powinno występować, to myślę, że ten wynik mógłby być dla nas korzystniejszy. A my ten plan realizowaliśmy, nie wiem, pierwsze 15 minut, później przez 20 minut zawodnicy zapomnieli, co mamy robić. W drugiej połowie też były takie fragmenty. No, zbyt długie były te fragmenty, gdzie wyłączaliśmy jakby myślenie i nie realizowaliśmy planu. A jaki był plan? No wiedzieliśmy, że zespół ŁKS-u gra trójką w defensywie i te boki otwiera. Chcieliśmy po zmianie centrum szybko uruchomić właśnie zawodników w tamtych strefach. Chcieliśmy szybko zdobyć też bazę 2 i właśnie uruchomić zawodników ofensywnych i tak naprawdę te wszystkie bramki, które strzeliśmy, to były po takich akcjach, że uzyskaliśmy szybko piłkę w bazie 2, czyli tuż przed linią obrony rywala, uruchomili podanie na bok i tam była przewaga, tam kreowaliśmy właśnie sobie przez to zachowania szansę. Jeżeli byśmy tylko częściej realizowali ten plan, to myślę, że jeszcze mogło być tych szans więcej. Jeżeli chodzi o zespół Łomży i ich atuty w atakowaniu, no to widzieliśmy, że mają indywidualności, są bardzo silni fizycznie, mocne stałe fragmenty gry. No i żeby się wybronić w tych sytuacjach, musimy naprawdę wznieść się na wyżyny naszych możliwości. Życie pokazało, że no nie wspięliśmy się aż tak wysoko, no bo straciliśmy 6 bramek. Ale taki mecz też niesie za sobą pozytywy, bo pokazuje, że ile jeszcze pracy przed nami, ale też daje nam taką nadzieję, że potrafimy rywalizować z najlepszymi w tej lidze i mamy na czym budować. Mamy młody zespół wsparty doświadczonymi zawodnikami i to napawa optymizmem, że mimo, że przegraliśmy i oczywiście to boli, to jest światełko w tunelu, jest nad czym pracować, jest prognostyk. Głowa do góry i po prostu jedziemy dalej. Liga jeszcze trwa i tyle.
Dziękujemy serdecznie za obszerną wypowiedź, panie trenerze. Z naszej strony życzymy wszystkiego co najlepsze jako Beniaminkowi trzeciej ligi, jak najwyższego miejsca. Dziękujemy za naprawdę fajne widowisko, tak jak wspominałem wcześniej, dla kibiców neutralnych na pewno była to piłkarska gratka i jeszcze raz powodzenia na piłkarskim szlaku.
Dziękuję, pozdrawiam również.
Konferencja pomeczowa, jest już z nami trener Marcin Sasal. Trenerze, na początek chciałbym pogratulować zwycięstwa po istnym rollercoasterze 6-4, w sumie 10 bramek dzisiaj na Łomżyńskim Stadionie. Na początek prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń.
No pierwsza sprawa to chyba dobra reklama drużyny i klubu przede wszystkim, bo gramy ofensywnie i oczywiście ci, co nie byli na stadionie, można powiedzieć, niech żałują, że dzisiaj nie oglądali tego meczu, bo działo się 10 bramek. Dobrze, że więcej po naszej stronie wpadło. Ja powiem tak, że popełniliśmy błędy duże w obronie, ale to dobrze, że to na początku ligi, bo wiadomo, że ja mam też inne wymagania. Trochę Widzew miał ułatwioną sytuację, bo 5 miesięcy współpracowałem z analitykiem w Grodzisku w końcówce pracy w drugiej lidze, który jest asystentem w Widzewie, więc znał te wszystkie moje rzeczy, których wymagam, które tutaj przy tym systemie gry funkcjonują. U nas nie funkcjonują jeszcze dobrze i myślę, że to zostało wykorzystane, ale z drugiej strony to jest materiał dla nas do następnych meczów, żeby to wszystko poprawić. Natomiast drużyna ma ogromny potencjał ofensywny, jak żeście zauważyli, bo tych sytuacji stworzyliśmy bardzo dużo. To jest ważna sprawa tak samo, że przegrywamy 2-0, bo się może wszystko zdarzyć. Dostajemy pierwszą bramkę, mamy sytuację Sauczka, który za chwilę może tą wyrównać, jakby lepiej uderzył to z lewej nogi po kontrze, po rzucie rożnym przeciwnika. A nagle dostajemy 2-0 i tutaj konsternacja w drużynie, ale myślę, że to też doświadczenie i że ta drużyna takimi meczami się buduje. Odrabiamy straty. Znowu tracimy bramki, przegrywamy 4-3 do przerwy. Ja już w różnych szatniach byłem i czasami było tak, że głowa spuszczona i tylko ja wierzyłem w to, że można ten mecz wygrać. Tutaj absolutnie nie. Tutaj wielu zawodników było pozytywnie naładowanych po to, żeby jeszcze te bramki następne strzelać. Poprawiliśmy tam pewne rzeczy, wiedzieliśmy, co robimy źle, że te piłki takie długie, bo Widzew grał 2-3 podania i szukanie długiej piłki w nasze boczne sektory boiska i tutaj żeśmy popełnili błędy. Natomiast w drugiej połowie już tych błędów było mniej, sytuacji stworzyliśmy ofensywnych sporo. Tu Dawid Dzięgielewski mógł zamknąć mecz, żebyśmy tej końcówki jeszcze nie grali, bo miał sytuację praktycznie do włożenia na 6-4, ale też świetne zmiany, które znowu zrobiliśmy. Chłopaki weszli w drugiej połowie i to też cechuje to, że mamy tutaj ruchy i wchodzą zawodnicy, walczą i strzelają bramki. Tutaj Bartek Olszewski przede wszystkim też fajna bramka, dobre wejście Niewiadomskiego, no ale trzeba pochwalić też młodzieżowców i Tarnasia, który też robi postępy na treningach, który wszedł tam na końcówkę, na minuty. Dzisiaj tyle czasu, no bo czekaliśmy na to, żeby ten wynik się po prostu ten mecz się zamknął, a z drugiej strony też i no, nasze świetne transfery i Chorosiński i Gołoś, no myślę, że tutaj jak na tak młodych zawodników to dużo jakości i myślę, że nawet jak Chorosiński zagrał taką piłkę tam, to chyba wtedy mnie serce zadrżało po odbiorze do tyłu, do napastnika, ale to są takie błędy, po prostu ci zawodnicy muszą to przeżyć, muszą tego doświadczyć i na pewno w następnym razem będzie szukał piłek otwierających, ale myślę, że podsumowując to wszystko, zagraliśmy dobry, dobry mecz ofensywnie, zrobiliśmy duże widowisko, pokazaliśmy duży potencjał. Myślę, że motorycznie też ten mecz wyglądał w naszym wykonaniu bardzo dobrze. Zawodnicy zostawili sporo zdrowia i ten mental myślę, że urośnie. A najważniejsza sprawa, no bo gramy dla kibiców, to jest sprawa nie tylko tych w Łomży, ale ja też dostaję wiele rzeczy z Polski od różnych osób i takich pozytywnych rzeczy i że po prostu tą Łomżę będą śledzić, będą patrzeć na nasze wyniki, a my musimy po prostu pracować dalej, robić swoje, bo cel jest odległy za 32 kolejki, jeszcze mamy dużo czasu do tego, żeby parę rzeczy poprawić, ale tą ofensywę żeśmy zbudowali naprawdę już mocną i myślę, że jesteśmy bardzo groźnym zespołem i myślę, że to jest dobry kierunek do tego, żeby ta drużyna dalej w tą stronę szła i w tą stronę się rozwijała.
Trenerze, jeszcze z mojej strony dwa ostatnie pytania. <clears throat> Pierwsze pytanie. Na początku było zauważalne, że nasz przeciwnik, czyli rezerwy Widzewa Łódź, forsowały te akcje naszą prawą stroną i one gdzieś tam dość łatwo jednak się klarowały na sytuacje bramkowe i po nich padały bramki. I właśnie pierwsze pytanie, czy wynikało to z braku wykonywania w sposób odpowiedni założeń taktycznych przez pana tutaj gdzieś wnoszonych, czy może po prostu przez ten ofensywny styl, który już widzieliśmy w Sieradzu? I pytanie drugie. Był to pana...
Może na jedno, dobrze, bo później mi się pomylą wątki.
Tak? Dobra, okej, jasne. Pewnie.
To jest tak, Kosa grający na wahadle, on był tak jakby wahadłowym w piątce, czyli bardziej w obronie. Ja go trochę wysuwam do przodu i to jest tak, że zanim to się wypośrodkuje, zanim on to zrozumie, co ja od niego wymagam, to on będzie albo tylko z przodu, albo tylko z tyłu. Ja go wypycham i dlatego powstaje tutaj dziura. To Piotrek Witasik jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, ale też muszę obejrzeć, czy jego ustawienie przy tych bramkach było prawidłowe, czy nie przekroczył tej osi środkowej boiska, bo dostał taką piłkę za plecy, już nie mógł zareagować. Musimy się nad tym po prostu zastanowić i też nad tym popracować. Dlatego powiedziałem, że to jest sytuacja ważna, że ktoś w początkowej fazie sezonu, kiedy budujemy drużynę, nam to po prostu zafundował. I teraz następna sprawa, no, gramy trójką. Mi tutaj, między innymi dlatego jestem w Łomży, że ten styl grania przypominający tego, to co było wcześniej, bo tutaj też grano trójką obrońców, ale bardziej tymi wahadłami defensywnymi. Moje wahadła są trochę bardziej ofensywne i teraz ja muszę gdzieś to wszystko wypośrodkować, także na pewno biorę na siebie te błędy, które żeśmy zrobili, bo to jest też moje decyzje, moja taktyka, moje podpowiedzi, natomiast zawodnicy jeszcze do tego nie Nie mają dobrych wyborów i to jest kwestia czasu, zanim to wypośrodkujemy i będziemy się bronić przed takimi piłkami. Ja dodam tylko jedną rzecz, że wielokrotnie było tak, że Widzew kopnął nam piłkę nad głowami i my tą piłkę zbieraliśmy. To nie było tak, że cały czas gdzieś ta piłka gdzieś tam się u nich zatrzymywała i mogli z tego budować akcję, że było więcej naszych przechwytów niż tych błędów, które rzeczywiście przełożyły się na bramkę, no bo nawet Olszewski nie miał reakcji przy tych bramkach praktycznie w ogóle, nie?
Mhm. I trenerze, ostatnie pytanie z mojej strony, zanim oddam mikrofon. Było to pana pierwsze spotkanie w Łomży na swoim stadionie. Jak pan ocenia to, co dzieje się tutaj wokół piłki? Jak się pan zaaklimatyzował? Chodzi mi tutaj o atmosferę, o podejście obywateli, miasta do piłki, ludzi, którzy tutaj są. Jakie są pana wrażenia?
No wrażenia są takie, ja kiedyś tutaj z Legionowią, kiedy zrobiłem awans do drugiej ligi, tu wygraliśmy też po takim meczu 5-1 chyba. Pamiętam, więc nie pierwszy raz gram na tym stadionie. Kiedyś dawno temu, jak prowadziłem reprezentację Polski U18, wygraliśmy tu z Białorusią 1-0 mecz międzypaństwowy, więc ja tą Łomżę znam i z tej strony obiektowej i tak dalej.
Tutaj bardziej chodziło mi o pana w roli trenera, tak? Łomżyńskiego Klubu Sportowego.
Tutaj zdecydowanie powiem tak, że przede wszystkim mam bardzo dobre warunki do pracy, czego brakowało we wcześniejszych latach. No i przede wszystkim życzliwość tutaj, podejście ludzi, począwszy od panów, którzy opiekują się boiskami, komunikację tutaj z Mosirem, z zarządem, ze wszystkimi osobami, z którymi tutaj musimy pewne rzeczy uzgadniać, kontrolować. Naprawdę wszystko funkcjonuje bardzo dobrze, drużyna ma spokój i możemy się zająć tylko rzeczami piłkarskimi. Bo wiele osób pyta, ale mieszkam w Łomży, mam mieszkanie teraz tutaj i troszeczkę na drugim końcu, ale to tak sobie chciałem, żeby nie tak blisko przy klubie, tylko gdzieś tam, żeby jakiś dystansik złapać. I widać, że Łomża jest czystym miastem, zadbanym, bardzo fajnie usytuowanym. Myślę, że można skoncentrować się na pracy. To, że na jednym z treningów przyszedł pan prezydent i też spotkał się z nami, z drużyną przed treningiem, powiedział też o planach, o wspieraniu klubu, o tym, że mamy stulecie i o tym, że miasto też myśli o tym i wszyscy tutaj w mieście kibicują. To też jest budujące i motywujące dla mnie na pewno, dla zawodników myślę, że jeszcze bardziej, bo niektórzy byli w szoku. Ja taką w tej swojej 30-paroletniej karierze trenerskiej taką rzecz przeżyłem w Kielcach, gdzie właśnie prezydent miasta był zainteresowany klubem, gdzie też się spotykaliśmy, gdzie jak miałem problem, to telefon zadzwoniłem, przyjął mnie w każdej chwili na rozmowę, rozwiązywaliśmy problemy. Myślę, że to jest duże podobieństwo Jak było tam, a jak jest tutaj. Natomiast no, jesteśmy na trochę innych poziomach, bo tam była ekstraklasa i tam były rzeczy oczywiste, medialne i ogólnopolskie. Tutaj budujemy to wszystko od początku, ale myślę, że te kierunki są słuszne zarówno ze strony władz, ze strony zarządu klubu, ze strony kibiców i wszystkich osób, które tutaj nam pomagają, bo myślę, że drużyna to odczuwa. Natomiast ja, tak jak powiedziałem, czuję się tutaj dobrze i czuję się potrzebna. To jest sprawa ważna, ambicjonalna, że każdy lubi być doceniany. Ja doceniam swoich zawodników i też dużo życzliwości mnie spotyka tutaj ze strony osób, które koło mnie funkcjonują.
Panie trenerze, ja zapytam może tak, czy grał pan taki mecz jak dzisiaj w Łomży, bo 6-4, wynik hokejowy. Czy pamięta pan taki mecz na poziomie ligowym? Ja już nie mówię o sparingach.
No, trochę inny mecz, ale no też podobny 7-3 z Unią Skierniewice.
Czy gdzieś w pamięci?
Wtedy, kiedy robiliśmy awans do drugiej ligi, to była chyba 19 czy tam 17 kolejka w mecz w Skierniewicach na jakimś tam zastępczym boisku. I rzeczywiście też był mecz szalony, natomiast my żeśmy ten mecz wygrywali od początku, że to 7-3 to nie było tak, że 0-3 i 7 strzeliliśmy, tylko prowadziliśmy cały czas w tym meczu, a mogliśmy strzelić 10 bramek, natomiast tutaj rzeczywiście odrabianie dwukrotnie wyniku 0-2, 4-3 i skończyło się to, że w drugiej połowie strzeliliśmy 3 bramki, wygraliśmy mecz, to po raz pierwszy się zdarzyło rzeczywiście tak.
I jeszcze drugie pytanie. Chciałem zapytać o szatnię, jak wyglądała w przerwie meczu, bo jednak no, Widzew zaskoczył, dwie szybkie bramki, bo po 10 minutach było już 0-2. Po takich zagraniach na wolne pole za plecy, to nie były bramki z zamieszań, tylko takie klarowne sytuacje, czyste strzały, przy których, tak jak pan wspomniał, Olszewski nie mógł interweniować.
Tak.
I pytanie, czy z punktu widzenia trenera, bo powiedzmy, że te błędy były proste, tak? Czy to była bardziej taka, czy nerwowo pan reagował, czy była to jakaś taka spokojna, merytoryczna rozmowa z piłkarzami?
Zdecydowanie merytoryczna, bo tutaj wszyscy mieli dobrą wolę i to nie był taki mecz, że trzeba było tutaj wstrząsnąć drużyną, bo zawodnicy myślę, że liczyli na to, co ja powiem w szatni, dlaczego się tak stało i co z tego wynika. I wytłumaczyliśmy sobie pewne rzeczy, które tutaj źle zafunkcjonowały. Oczywiście nie wytykamy błędów, bo też ja tych zawodników się uczę, że jeżeli zwrócę się do kogoś indywidualnie, to ktoś może to odnieść do siebie, że ktoś się tam czepia i tak dalej. Myślę, że tutaj była rozmowa taka strukturalna, co zrobiliśmy źle i jak mamy zacząć drugą połowę i co mamy w drugiej połowie zrobić, bo to ważna sprawa. I tutaj też doświadczeni zawodnicy też myślę, że pomogli drużynie, bo też podpowiadali ze swojej strony, z boiska, jak to wyglądało, co zrobić. Także żadnych tu oskarżeń nie było, a raczej wiedzieliśmy, że możemy ten mecz na swoją stronę przechylić, tylko musimy zachować spokój i wrócić do tego, co robiliśmy w treningach przez cały tydzień.
I trenerze, pytanie odnośnie <clears throat> tego, o czym trener wspominał, odnośnie tych wzmocnień, tych uzupełnień składu, odnośnie naszych wychowanków. Mikołaj Tarnacki poprzedni sezon spędził na wypożyczeniu w czwartej lidze. Też tam, no, umówmy się, nie wyróżnił się niczym szczególnym. Tu do nas wrócił i też zespół po pierwsze był wzmocniony, po drugie przychodzi nowy trener i w międzyczasie okazuje się, że tak nominalną pozycję napastnika zmienia trener mu na wahadłowego, tak? I co moim zdaniem było strzałem w dziesiątkę, bo najpierw w meczu z Sieradzem można powiedzieć miał asystę drugiego stopnia, bo też tam dobrze zachował się na skrzydle i rozpoczął akcję, która zakończyła się trafieniem Antkowiaka na 2-1, a dzisiaj też bez takich jakby no uprzedzeń wszedł i też jakby widać było, że uzupełnił ten skład. I czy jak trener odczytał to, że faktycznie to jest coś, z czego może ten zawodnik wyciągnąć więcej, czy faktycznie ma jakieś pomysły na tych innych młodych zawodników ŁKS-u?
Po pierwsze tak, mamy tutaj bardzo młodych chłopców, bo teraz jest młodzieżowiec praktycznie piąty rocznik. My mamy ósmy, siódmy tych chłopców, których mamy tutaj więcej. Proporcje w zespole, mówimy o zawodnikach z pola, są takie, że jest 12 na 9. 21 zawodników z pola, 9 młodzieżowców, 12 niemłodzieżowców. Więc to są proporcje, no można powiedzieć, że dość ryzykowne, ale z drugiej strony ci chłopcy będą robić postępy. Oni jakiś potencjał mają. Myślę, że wiele rzeczy jeszcze mogą się nauczyć, bo ja wymagam zapewne innych rzeczy niż wymagają tutaj trenerzy z klubów, w których byli wypożyczani, czy z akademii. Mają jakiś tam swój model grania i tak dalej. I to jest kwestia też postrzegania zawodników, bo chociażby Chorosiński też grał na dziesiątce. Ja też zrobiłem z niego też wahadłowego, tam też później grał na wahadle, ale widzę bardziej go na wahadle. To jest tak, że ja też muszę zawodnika zobaczyć i też mi pasuje na tym. Tarnaś nie za bardzo był przekonany na jednym treningu, że ja go wystawiłem gdzieś na boku i tam chodził, coś pod nosem kręcił, ale to jest kwestia taka, żeby kogoś przekonać do tego, no bo ja jakiś tam potencjał w zawodniku widzę i myślę, że jak będzie robił postępy, to na pewno tak. Następną rzeczą, bardzo dobrze w treningach wyglądał Proniecki. Nie udało się go zgłosić na pierwszy mecz, teraz na ławce. Wiadomo, że ma Antkowiaka i teraz zmiana będzie no, ciężka do grania, ale myślę, że tutaj z trenerem Staniurskim współpracujemy, to nawet za oknem teraz widać, że tam dogrywamy sobie mecz wyrównawczy, są chłopcy z drugiego zespołu, ci wszyscy, którzy u nas weszli na boisko i tak dalej, dogrywamy, więc chcemy też ten potencjał tutaj wzmocnić i tam młodzież przede wszystkim też, żeby grali w drugim zespole, żeby powalczyli o awans, żeby ten poziom tego drugiego zespołu był wyższy, I żeby ci chłopcy, którzy mają perspektywę jeszcze grania 3-4 lata młodzieżowcami, byli jakąś tam siłą na następne sezony w Łomży, bo teraz musieliśmy posiłkować się ściąganiem młodzieżowców z Warszawy. Ktoś powie, że nie dbamy tutaj o miejscowych, ale tych miejscowych tutaj na te roczniki jest niewielu takich jakościowych i ściągnęliśmy, bo to jest też sztuka, żeby nie brać byle kogo, tylko ściągnąć wartościowych chłopaków, którzy mogą gdzieś tam nadać ton i ten zespół, żeby był po prostu mocny. Natomiast teraz czas jest taki, żeby ci chłopcy popracowali, bo dopiero pracują ze mną miesiąc z haczykiem i oni też się muszą przedstawić na szybkość grania, kuleje jakość podań. To jest też ważna sprawa, no i taktyka, którą oni też muszą zrozumieć, bo były inne wymagania, ja mam swoje wymagania i to wszystko musi gdzieś tam się ułożyć. Ja myślę, że jak na taki krótki czas mamy 6 punktów, mamy się z czego cieszyć i najważniejsza rzecz, że ta kadra jest fajna i że zawodnicy wchodzą, uzupełniają się i ja już nie martwię się tak jak przez ostatnie 2 lata, co ja zrobię, jak wypadnie mi 2 czy 3 za kartki, to co ja będę robił i kim będę grał, bo to jest zupełnie inaczej i myślę, że tutaj z zarządem o to powalczyłem, żebyśmy też dali sobie szansę, żeby te cele osiągnąć, ale tak jak mówię, mamy bardzo fajnych młodych chłopaków, na których trzeba troszeczkę poczekać, dawać im szansę, motywować i myślę, że u nas nauczą się więcej i się rozwiną niż w okolicznych klubach na wypożyczeniu.
<clears throat> Trenerze, na koniec chciałem podziękować jako kibic też, myślę, że i w imieniu swoim, ale też zgromadzonych tutaj za naprawdę bardzo, bardzo ciekawe widowisko, za emocje. Miejmy nadzieję, że będziemy tej właśnie ofensywnej piłki oglądali jak najwięcej i coraz albo jak najczęściej dopisywali 3 punkty. Także jeszcze raz serdecznie dziękujemy za udział w konferencji prasowej. No i cóż, do zobaczenia za tydzień na meczu wyjazdowym w Wasilkowie, a za 2 tygodnie znów widzimy się w Łomży.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.